Halo, dzień dobry, Andrzej Pastuszek. Nie może być o niczym innym jak o rewanżowej walce Anthony'ego Joshua z Andym Ruizem Juniorem. Wiemy, co się stało w pierwszej walce. O tym, co stanie się w drugiej, będę właśnie dywagował za chwilę. Oczywiście krótko też o innych walkach w wadze ciężkiej. Bardzo, bardzo ciekawie zapowiada się ta gala. A na razie dzięki za wszelkie lajki, za wszelkie udostępnienia, za wspieranie kanału dla moich patronów, dla wszystkich subskrybentów. Mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej. A teraz już do rzeczy. Vlog RSC i oczywiście Joshua versus Ruiz Jr. Pierwszy pojedynek zwyciężył przed czasem Ruiz Jr. bez żadnych wątpliwości. Obaj panowie w podobnym wieku, obaj panowie z jedną porażką na koncie, chociaż Ruiz z kontrowersyjną, a Joshua z bezapelacyjną właśnie z Ruizem. Andy Ruiz Jr. ma właśnie przewagę psychologiczną wchodząc do tej walki, przewagę zasięgu wzrostu ma Joshua. Czy będzie potrafił to wykorzystać, wszystko się okaże. Ważnym czynnikiem może być waga. Ruiz Jr. wniósł niemal 128 kg, jest to zaskakujące. Joshua 107, tego się spodziewaliśmy, że będzie lżejszy, że będzie próbował być szybszy, że będzie próbował mieć lepszą kondycję, że będzie próbował lepiej dotlenić mięśnie i boksować więcej w ruchu w tym pojedynku. Natomiast waga Ruiza Juniora może być zaskakująca. Przed pierwszym pojedynkiem mówiło się, że jego krótki czas na przygotowania może mu przeszkodzić. Myślę jednak, że był to pozytyw, bo był to drugi z rzędu obóz treningowy, miał wagę po walce z Dimitrenką i okazało się jednak, że było to pozytywne. Mały czas na odpoczynek był jedną rzeczą, ale drugą było, że Ruiz miał już wagę, nie miał czasu się zapuścić, a tu troszeczkę za bardzo się zapuścił. Nie mówię, że to będzie decydujące, nie wydaje mi się, jest to zawodnik walczący luźno, na relaksie, jakoś tam strasznie pewnie mu nie będą przeszkadzać te dodatkowe kilogramy, ale na pewno te 128 kilo świadczy jednak troszeczkę nie tylko o genach, ale też trochę o braku dyscypliny. Jest to jednak zawodnik z takimi atutami, tak stylowo niewygodny dla Joshua, że zobaczymy, jaki będzie miało to wpływ na walkę. Na pewno zaskoczyła mnie ta waga Andy'ego Ruiza Juniora. Myślałem, że jednak będzie to kilka kilo mniej, jednak nie uważam, że byłby to czynnik decydujący. Nie musi być decydujący, dlatego że Ruiz Junior tak czy inaczej ma atuty na Anthony'ego Joshua. Jak wypadnie mental Anthony'ego Joshua? Naprawdę nie poznawałem tego zawodnika w walce z Ruizem. Nie był to ten sam Joshua z walki z Kliczką, który wstał z desek, który miał ogromne kłopoty kondycyjne, a jednak wytrzymał, jednak znokautował Kliczkę. Tu troszeczkę moim zdaniem zabrakło tego przygotowania mentalnego. Czy Joshua zlekceważył Ruiza w pierwszej walce? Nie wydaje mi się. Bardziej chodziło to o to, że miał walczyć z Jarrellem Millerem, że był potwornie nakręcony na ten pojedynek. Tam było dużo trash talku, On szczerze nie znosił się z Millerem, bardzo, bardzo chciał się Joshua rozprawić z Big Baby. Big Baby wpadł na dopingu i ta zamiana na Ruiza Juniora wyszła bardzo źle. Nie tylko dlatego, że Ruiz Junior jest lepszym fighterem od Jarrella Millera, ale też dlatego, że Joshua troszeczkę oklapł mentalnie, ten sympatyczny grubasek troszeczkę go podszedł psychologicznie, mentalnie, troszeczkę uśpił jego czynność. Wydaje mi się, że nie był to Joshua w takim napięciu, tak ostry, bo w te historie pozaringowe to ja nie wnikam, czy znokautował go Dawejko, czy tego nie było, czy była jakaś tam zapaść przed walką, czy nie wiem, nie chcę w to wnikać, były jakieś tam podobno kłótnie między Eddie Hearnem a ojcem Anthony'ego Joshua, który nie chciał dopuścić do walki. Wszystko to pozostaje w sferze dywagacji, nie wiemy, jak było naprawdę i tak naprawdę to już nie ma wielkiego znaczenia. Natomiast bardzo duże ma znaczenie, czy ta waga Joshua pomoże mu znaleźć więcej kondycji, więcej szybkości, więcej dyscypliny taktycznej, bo jak mówią Anglicy, w tej walce Anthony Joshua musi trzymać się taktyki jak gówno koca, dlatego że Ruiz jest piekielny, niebezpieczny, co już pokazał w pierwszej walce. Jaka musi być taktyka Anthony'ego Joshua? Musi boksować tak jak w pierwszych dwóch rundach i tak jak troszeczkę w trzeciej rundzie. Dużo ruszać się po ringu, dużo lewego prostego, kontrolować walkę z dystansu. Naprawdę nie może już ani razu napalić się w tym pojedynku na knockout, tak jak mu to się przydarzyło w pierwszym pojedynku, gdzie Ruiz po prostu brutalnie go skontrował, a potem Joshua już właściwie nie miał nic do powiedzenia. Musi kontynuować taką walkę jak w pierwszych dwóch rundach pierwszego pojedynku. Oczywiście Ruiz wtedy zmieni taktykę, wtedy może zaatakować ostrzej, natomiast generalnie Joshua musi trzymać się tych ciosów prostych, musi kapitalnie boksować lewym prostym, musi uważać na bardzo groźny prawy overhand kontrujący na ten jab Joshua, także Joshua musi tu nieźle się nakombinować, być może przez część walki będzie walczył z lewym prostym, z nisko opuszczonej ręki, jak z Powietkinem, to może być skuteczne. Oczywiście musi pamiętać o tym, że piekielnie groźne kontry wracają ze strony Ruiza. Myślę, że właśnie będzie troszeczkę próbował zmienić w swoim boksie, być może troszkę tego lewego prostego z opuszczonej ręki, potem normalnego lewego prostego. Musi tutaj czymś zaskakiwać Ruiza, musi trzymać go w szachu, musi więcej ruszać się po ringu, musi dodać troszeczkę pewnie klinczu w tym pojedynku, troszeczkę takiego mniej ciekawego boksu, kiedy Ruiz będzie blisko, żeby go sklinczować, żeby nie pozwolić mu rozpuścić rąk, bo wiemy, jak szybkie, jak niebezpieczne są ręce Andy'ego Ruiza Juniora.
Dużo musi zmienić w swoim boksie Anthony Joshua, dlatego że główny atut Joshua został zdetonowany w pierwszej walce, został obrócony przeciwko niemu. Jaki jest główny atut Joshua? To wcale nie dystans, to wcale nie te długie proste. Główny atut Joshua to kombinacje w półdystansie, kiedy on już napoczyna swojego przeciwnika, szczególnie akcja prawy podbródkowy, lewy sierp, którym ściął Andy'ego Ruiza Juniora. Genialnie to robi Joshua, genialnie właśnie łączy te ciosy podbródkowe z sierpowymi, jest tym bardzo niebezpieczny, tyle tylko, że bardzo, bardzo otwiera się przy tych ciosach. Jeśli udaje mu się naruszyć przeciwnika, to brutalnie go kończy, natomiast w przypadku Ruiza widzieliśmy, co się stało. Ruiz wytrzymał ciosy Joshua i odpowiedział mu podobnymi ciosami. Trener Andy'ego Ruiza Juniora dokładnie przeanalizował walkę Joshua z Powietkinem, tam również Powietkin bardzo pięknie kontrował krótkimi kombinacjami, kiedy właśnie Ruiz będzie robił to samo, co robił w pierwszej walce, to znaczy albo złapie te ciosy Joshua w półdystansie na wyblok i skontruje go, albo po prostu tylko zmieni położenie swojej głowy i wtedy rozpuści swoje ręce, wiedząc już, kiedy Joshua będzie zadawał ciosy. Ruiz jest piekielnie niebezpieczny, właśnie potrafi zmieniać to położenie głowy i wystrzelić swoimi krótkimi, niebezpiecznymi ciosami, także bardzo, bardzo inteligentnie musi Joshua wybierać akcję, kiedy uderzy tymi mocnymi ciosami. To, co lubi najbardziej, wchodzi wtedy do półdystansu, uderza te swoje kombinacje, które są bardzo niebezpieczne dla przeciwnika, ale jeśli przeciwnik wyblokuje, ustoi tak jak Andy Ruiz Jr., to niestety później może być piekielnie niebezpiecznie, bo wtedy Andy Ruiz Jr. będzie Joshua kontrował. Joshua musi pamiętać o zmianie rytmu, musi pamiętać, żeby nie wpadać właśnie w te swoje utarte ścieżki, bo Ruiz był na to kapitalnie przygotowany w pierwszej walce, nie było tam żadnego przypadku, wiedział właśnie, jakie ciosy Joshua są niebezpieczne, jak Joshua się otwiera, wchodząc do półdystansu i że wtedy można go złapać. Także AJ musi być cierpliwy, musi trzymać się tych ciosów prostych. Oczywiście musi też na pewnym etapie zranić Ruiza, żeby Ruiz tak śmiało nie atakował, ale musi to być bardzo, bardzo inteligentny boks Joshua z użyciem ciosów prostych, poruszania, klinczu, musi się dużo ruszać, może ta waga 107 kg pomoże, musi bardzo inteligentnie właśnie przeprowadzić dystrybucję sił przez te wszystkie rundy, bo tu się szykuje długa walka i kluczem dla Joshua będzie, jak będzie wyglądał w drugiej części pojedynku, kiedy zaczną się błędy, kiedy znowu te ciężkie ręce spadną Ruiza na niego, więc tutaj będzie klucz do tego pojedynku, jak właśnie wytrzyma kondycyjnie Joshua, jak będzie potrafił przyjąć cios w drugiej części walki, no bo coś będzie musiał przyjąć, to jest boks. Tutaj zawsze popełnia się błędy, a wraz ze zmęczeniem tych błędów będzie coraz więcej w walce z Takamem.
Nie wyglądało komfortowo to dla Joshua taki boks. On wygrał, wygrał przed czasem, ale nie wyglądał świetnie. A wiemy, że Ruiz ma bardzo szybkie ręce, że bije mocniej niż Carlos Takam. Widzieliśmy w pierwszej walce, jak jest zawodnikiem niebezpiecznym. Także bardzo, bardzo musi zmienić swój boks. AJ nie może napalać się na skończenie Ruiza. Widzieliśmy, jaki to miało efekt w pierwszej walce, że nie skończył on Ruiza, tylko odwrotnie, jak padł na deski, to już potem było pan Antonym. On właściwie chyba nawet nie może dać się zranić w tej walce, bo brutalnie kończy swoje pojedynki Ruiz Jr., jeśli już zobaczy, że naruszył przeciwnika. Dużo zwodów musi używać Anthony Joshua, musi zmieniać rytm, nie może być przewidywalny, to nie może być to, co zawsze, czyli prawy podbródek, lewy sierp i kilka innych kombinacji. Musi uważać na to otwieranie się w półdystansie. Myślę, że on i trener wyciągnęli wnioski. Myślę, że Joshua potrafi boksować bardziej zdyscyplinowanie, że może zachować chłodną głowę, choć zobaczymy, co zrobi Andy Ruiz Jr. A taktyka Ruiza będzie prosta, będzie wywierał presję, potrafi to robić mimo tej nadwagi. Myślę, że on potrafi ścinać ring. Oczywiście Joshua nie może mu pomagać, ścinając dystans za niego, tylko musi kontrolować swój dystans. Natomiast Andy Ruiz Jr. będzie atakował, będzie wywierał inteligentną presję, będzie się czaił ponownie na te kontry. Joshua być może spróbuje tego, żeby zwodami właśnie sprawić, że Ruiz wyciągnie te ręce do wybloku, wtedy spróbować zaskoczyć go innymi ciosami, ale na pewno Ruiz też będzie miał inne rozwiązania taktyczne. Być może będzie więcej atakował korpus. On potrafi bić przeróżne kombinacje. Kwestia jest tu tego, czy jak długo będzie przestawał przed nim Anthony Joshua, jak długo będzie potrafił się ruszać sprawnie po ringu. Naprawdę bardzo, bardzo wiele pytań przed tym pojedynkiem. Bardzo wiele, dlatego że zobaczymy właśnie, jak Joshua będzie wyglądał, czy zacznie popełniać stare błędy w wyniku zmęczenia, czy będzie próbował skończyć Ruiza, czy rzuci się na niego z mocnymi ciosami, czy będzie inteligentnie właśnie trzymał się tych ciosów prostych i jednak dużo ruszał się po ringu i czy Anthony Joshua w ogóle potrafi boksować na relaksie przez długi czas, tak żeby aż tak bardzo się nie męczyć. Te 107 kilo powinno pomóc, ale zobaczymy. Kluczowa jest druga część walki. Koniec końców, może tu się wydarzyć wszystko. Koniec końców stawiam na punktowe zwycięstwo Anthony'ego Joshua, że jednak ta dyscyplina taktyczna powróci, że ten mental z walki z Kliczką powróci, że będzie się potrafił, że będzie potrafił, jeśli nawet otrzyma mocne ciosy, jednak że będzie potrafił pokazać, nie pokaże aż tak, że odczuł te ciosy, że będzie lepiej się trzymał, że będzie bardziej świadomy niebezpieczeństwa. No jednak koniec końców Stawiam na zwycięstwo punktowe Joshua, ale będzie bardzo, bardzo trudno i tutaj naprawdę wiele scenariuszy można sobie wyobrazić, ale zapowiada się kapitalna walka. Króciutko jeszcze powiem o innych pojedynkach na undercardzie. Świetnie zapowiada się walka Powietkina, zwłaszcza z Michaelem Hunterem. Zestawienie stylowe jest frapujące. Dwóch świetnych ofensywnych zawodników. Kilka lat temu pewnie postawiłbym na Aleksandra Powietkina, dlatego że jest lepszym technikiem, że bije mocniej. Im więcej, im dłużej w walkę, tym bardziej Michael Hunter bije obszernie, tym te jego ciosy są mniej niebezpieczne, a bardziej niebezpieczne dla jego samego, są coraz szersze, coraz obszerniejsze. Kilka lat temu na pewno Powietkin by to wykorzystał. Powietkin kapitalnie bije kombinacje ciosów w kontrach, natomiast w tej chwili wydaje mi się, że jednak pomimo tego, że dobrze wypadł z Hughie Furym, Powietkin naprawdę zaboksował inteligentnie, pokazał doświadczenie, atakował we właściwych momentach, skracał ringi, dopadał Hughie'ego, natomiast jednak Fury boksuje mało aktywnie, zachowawczo, to sprzyjało Powietkinowi, wiekowemu Powietkinowi. Tutaj wydaje mi się, że Hunter bardzo, bardzo zupełnie inne tempo narzuci w tej walce, że będzie ten lewy prosty jego chodził miarowo góra-dół, że będzie bił kombinacje tak jak zwykle robi to Michael Hunter. Michael Hunter może być troszeczkę zbyt aktywny dla Powietkina. Naprawdę dużo zadaje ciosów celnie, dużo celnych ciosów Michael Hunter. Wydaje mi się, że Powietkin jednak może nie pracować w takim tempie. Kiedyś dopadłby kontrami Huntera, teraz wydaje mi się, że szala się lekko przechyla w stronę Huntera. Ta jego wydolność, ta jego świeżość, to, że potrafi zasypywać kombinacjami, że potrafi boksować non-stop. Tak jak mówiłem w drugiej połowie walki, coraz gorzej wyglądają te jego akcje, coraz bardziej obszernie, ale jednak mam wrażenie, że nie jest to ten sam Powietkin, chyba nie bije już tak mocno, nie jest tak dynamiczny, nie ma aż tak siły ciosu, z tego względu też jest to już zawodnik starszy, jednak tu przychylam się ku zwycięstwu Huntera na punkty, chociaż oczywiście Powietkin jest wciąż świetny, wciąż ma argumenty, może skarcić, może dopaść Huntera w drugiej połowie walki, ale jednak tu się przychylam ku lewemu prostemu Michaela Huntera, ku kombinacjom, ku temu, że on jest świeższy i bardziej aktywny i ma tak zwane momentum, czyli dużo dobrych zwycięstw po kolei na swoją korzyść, natomiast Powietkin to jest już zawodnik jednak troszeczkę past prime, jednak stawiam tu na świeższego Huntera, chociaż walka, tak jak mówię, jest intrygująca. To, co bym zobaczył, jeśli Hunter pokona Powietkina, jeśli mu się uda pokonać Powietkina, to świetna walka byłaby rewanżowa z Bakole. Dużo się wyśmiewano z Martina Bakole po tym pierwszym pojedynku z Hunterem, ale jednak okazało się, że rzeczywiście ta kontuzja miała kluczowy wpływ na walkę, nie mógł bić kombinacji Bakole nie mógł odpowiadać na ciosy Huntera tak jakby chciał, także bardzo bym chciał, żeby Eddie Hearn doprowadził do rewanżu, zwłaszcza że obu zawodników ma pod swoją pieczą. Myślę, że byłaby to kapitalna walka. Dobra była bardzo pierwsza, pomimo kontuzji Bakole, a druga byłaby świetna. Świetna też będzie na pewno walka Aleksandra Powietkina z Michaelem Hunterem. Mój typ to Hunter na punkty, chociaż tak jak mówię, dużo się może wydarzyć. Wielu liczy, że ta wysoka waga Dilliana Whyte'a sprawi, że Mariusz Wach będzie miał większe szanse. Może trochę tak, ale jednak wydaje mi się, że Whyte jest zawodnikiem w zbyt dobrym okresie dla siebie. Jest za ciężki, to prawda, ale będzie bardzo, bardzo silny, będzie bił piekielnie mocno. Wiemy, jaka jest obrona Mariusza, wiemy, jak mocno bije tym lewym sierpowym Dillian Whyte. Jeśli Mariusz nie będzie widział tych ciosów, a pewnie nie będzie widział, to ja jednak przychylam się ku temu, że Whyte przełamie Wacha, że wygra przed czasem, że sędzia prawdopodobnie na stojąco zatrzyma ten pojedynek, chociaż oczywiście Wikingowi tego nie życzę, ale jednak ta porażka przed czasem z Bakole może już pewną serię zapoczątkować. Wydaje mi się, że jednak Whyte przed czasem, chociaż oczywiście wolałbym, żeby była to świetna, bardzo wyrównana walka, jednak wydaje mi się, że na innym pułapie jest w tej chwili Dillian Whyte, a na innym już niestety Mariusz Wach, chociaż walka z Bakole była bardzo dobra, bardzo dużo serca tam w przygotowanie w ogóle w walkę wniósł Mariusz Wach, także teraz też nie wygląda źle, ale jednak stawiam na Dilliana Whyte'a na punkt, przepraszam, na Dilliana Whyte'a przed czasem myślałem o punktach, ale jednak wydaje mi się, że ten lewy sierpowy Dilliana Whyte'a skruszy ważkę, że Wach nie będzie widział tych ciosów i w końcu ten lewy sierpowy go przełamie. No ale tak jak zawsze zobaczymy. Hrgović versus Molina. No już Molina to jest typ journeymana, nie sądzę, żeby sprawił wielkie problemy Filipowi Hrgowiczowi. Tu oczywiście będzie zwycięstwo, mój typ to zwycięstwo przed czasem, ale z wielką, jak zwykle, ciekawością zobaczę Filipa Hrgowicza. To zawodnik, który z tej młodej fali podoba mi się chyba najbardziej. Także świetne boksy nas czekają w sobotę. Oczywiście niedziela rano już wjeżdżam z vlogiem, także możecie liczyć na moją relację. Szykuje się kapitalnie ta gala, jedna z najlepszych w tym roku. Bardzo, bardzo ciekawych kilka pojedynków, zwłaszcza te dwa, o których mówiłem, Joshua Ruiz Jr. i Powietkin Hunter. Świetne zestawienie w wadze ciężkiej, to co lubicie najbardziej. Także dzięki za oglądanie. Liczę na łapki w górę, tak jak zawsze na nowe subskrypcje, link do Patronite. Ci, którzy chcą mnie wspierać, niech mnie wspierają na Patronite. Link będzie pod filmikiem, będzie mój, będzie też do Twittera, będzie moje konto tutaj, możecie mnie obserwować na Twitterze, tam zawsze daję znak, kiedy jest nowe Q&A, a też czasem coś ciekawego napiszę o boksie. Także dzięki, cześć, do zobaczenia, widzimy się po gali. Mam nadzieję, że będzie znakomity pojedynek, być może jeszcze lepszy, mam nadzieję, niż pierwszy. Na pewno będzie bardzo ciekawie, także widzimy się po walce. Dzięki, cześć, do zobaczenia.